Witajcie moi mili, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie, no i oczywiście odczytam wam horoskop na 12 znaków zodiaku na miesiąc marzec. W dalszym ciągu konkurs trwa. Osoby, które będą subskrybować mój horoskop, będą stawiać lajki. Z tych osób będę 3 osoby pod koniec miesiąca losowała i te osoby będą miały ze mną sesję tarota za darmo. Proszę zobaczyć pod filmikiem, kto w tym miesiącu lutym wygrał sesję tarota. Więc zaczynamy nasz horoskop. Baran. Jeśli chodzi o barana i początek miesiąca marca, to wejdziesz w taką jakąś nostalgię. Dopadną cię jakieś stany depresyjne. Przestaniesz wierzyć w jakieś lepsze jutro, ale proszę naprawdę się nie załamywać, bo ten stan będzie bardzo krótki, to wszystko bardzo szybko minie. Niektórzy z Was też mogą się dowiedzieć o jakichś problemach zdrowotnych i też możecie się z tego powodu podłamać. Ale tak samo nie załamujcie się, dlatego że będziecie mieli fachową opiekę i na pewno swoje problemy zdrowotne na pewno pokonacie. Przed Wami będzie nowy początek, coś nowego w drugiej połowie marca będziecie musieli zacząć. I będziecie się właśnie zastanawiać, czy to ma sens, czy to jest dobre. Może to dotyczyć właśnie nowej pracy, może też to dotyczyć uczuć, związku, więc co by się nie działo, na pewno warto spróbować i warto w to pójść i warto z tym się zmierzyć, dlatego że wszystko się Wam poukłada. Pod koniec miesiąca przychód pieniędzy, stabilizacja i oczywiście dostaniecie bardzo dobrą wiadomość. Przed Wami jakieś dobre zmiany, dobre perspektywy, no i taki trochę uśmieszek na twarzy, dlatego że na pewno pokonacie swoje problemy. A kartą tygodnia jest piątka denarów, więc Niektórzy z Was będą musieli zacząć wszystko od początku, ale niektórzy z Was mogą właśnie coś stracić cennego, więc też proszę uważać właśnie, żebyście nie padli jakimś oszustom, manipulantom. Po prostu uważajcie, żebyście się nie zwiedli, uważajcie, żeby ktoś Was nie oszukał finansowo. No po prostu bądźcie ostrożni. To by było na tyle, jeśli chodzi o baranka. Byk. Jeśli chodzi o byka, to miesiąc marzec zaczniesz bardzo pomyślnie w każdej dziedzinie życia. Czy będzie ona dotyczyła uczuć, czy finansów, czy spraw jakichś zawodowych, na pewno będziesz się naprawdę rozwijał w każdej dziedzinie i będziesz we wszystkim osiągał sukces. Przed Wami też będzie jakiś nowy początek, będzie to też dotyczyło jakiejś pracy. Ale przed podpisywaniem kontraktu, jeśli chodzi o pracę, w ogóle jeśli będziecie musieli podpisać jakiś kontrakt w marcu, w drugiej połowie, to musicie bardzo być baczni, uważać, co podpisujecie, żebyście po prostu też nie wpadli w jakieś sidła trochę oszustwa, ale widzę, że nie dacie się, że będziecie mieli wsparcie i co by nie było, te wszystkie jakieś problemy, z tych wszystkich problemów wyjdziecie bardzo dobrze. Przed Wami jest transformacja, przemiana, zerwanie ze starym, początek nowego. No i oczywiście przed Wami otwierają się jakieś nowe możliwości, nowe perspektywy. Wiele z Was może właśnie w tym miesiącu też i zabłysknąć, i na pierwszych stronach gazet, na scenach. No coś bardzo, bardzo wielkiego przed Wami, jakiś wielki sukces. No i pod koniec miesiąca widzę w Waszym życiu zmianę domu, wyjazd, spełnienie nierealnych marzeń. No i też może to wiązać się z jakąś właśnie emigracją, planami emigracji, ale co by się nie działo, wszystko będzie pomyślnie i to jest ogólnie bardzo dobry miesiąc. A kartą Miesiąca jest Król Pucharów. No to będziesz mógł liczyć na wsparcie osoby, dobrej osoby, ciepłej, która będzie ci też pomagać, ale też uważaj, żeby ta osoba troszeczkę nie przekłamywała i też po prostu nie nadużywała, bo na pewno aż tyle nie będzie mogła ona w stanie pomóc, co będzie mówiła i będzie się chwaliła, ale ogólnie jest to dobra, życzliwa osoba. To by było na tyle, jeśli chodzi o byka. Bliźnięta. Jeśli chodzi o bliźnięta, to marzec nie zacznie się dla Was dobrze. Będzie się to wiązało z jakimiś stratami i takimi uczuciowymi i finansowymi. No będziesz musiał zacząć wszystko od początku i także ostrzegam Was, żebyście na początku miesiąca uważali na finanse, na pieniądze, żebyście nie zostali właśnie okradzeni, żebyście nie zgubili właśnie kart bankomatowych. Uważajcie na pieniądze, uważajcie na coś, coś możecie bardzo cennego stracić. W pierwszej połowie miesiąca może się coś urodzić, jakiś plan, jakaś idea i to wszystko, co będzie, to naprawdę doprowadzi do sukcesu. Wasze plany jakieś się zrealizują, no i też będziecie żyli jakimiś uczuciami platonicznymi, które będziecie ukrywać w sercu, będziecie coś wspominać. To będzie coś bardzo takiego osobistego, na pewno będzie to chodziło o uczucia, o miłość. No i faktycznie dostaniecie jakieś wiadomości związane właśnie w tym temacie. No i też pod koniec miesiąca staniecie nad wyborem, z którą partnerką, z którym partnerem wybierzecie, żeby zostać. Te wybory będą trafne, sprawdzone i wszystko u Was się poukłada, jeśli chodzi o sprawy osobiste. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, to też szybkie zmiany, pozytywne zmiany, no i stabilna praca przed Wami. A kartą miesiąca jest zawieszenie. No, będziesz musiał się poświęcić swoim sprawom, no i oczywiście będziesz musiał wziąć wzór z kogoś i kogoś właśnie naśladować i iść właśnie czyimś śladem, takim śladem, który jest właśnie dobry, nie? Także karty mówią, żebyś wziął przykład z mistrza swojego przełożonego i po prostu podążał jego kierunkiem. To by było na tyle.
Rak. Jeśli chodzi o raka, to początek miesiąca zacznie Ci się bardzo pracowicie. Przed Tobą będą wielkie zadania. No i oczywiście jak zawsze będziesz, czy to Ci się opłaca, czy opłaca Ci się ten wysiłek, jak najbardziej tak. To wszystko przyniesie pozytywne rezultaty, także naprawdę działaj. Przed Wami też jakieś sprawy prawne, sądowe, mogą one być właśnie związane z rodziną i te sprawy też wszystkie się poukładają. Być może będą to właśnie jakieś sprawy spadkowe, jakieś materialne. Koniec miesiąca widzę spotkanie z rodziną, nowy początek i przed rakami nowe perspektywy, nowe możliwości, otworzą się przed Wami bramy, okno na świat. Także to, co zechcesz, to na pewno osiągniesz. No i wiele z Was w tym miesiącu może dowiedzieć się, że w krótkim czasie o powiększeniu rodziny, o przyjściu na świat potomka. A kartą miesiąca jest Królowa Mieczy. No to czeka Ciebie właśnie poważna rozmowa, inteligentna, powinieneś się okazać inteligentną rozmową i przemyśleć, co mówisz, a przede wszystkim też czekają Was rywalizacje. Lew. Jeśli chodzi o lwa, początek marca, uważaj na zdrowie, na pewno będziesz coś niedomagał, ale na pewno problemy zdrowotne pokonasz, wyleczysz się, więc nie martw się, nie stresuj, dlatego że wszystkie problemy zdrowotne pokonasz, a także jakieś chore sytuacje, w których możesz się znaleźć życiowych, to też je pokonasz, wszystko się ułoży. Będziesz miał wsparcie właśnie w problemach zdrowotnych fachowego lekarza, który Ciebie poprowadzi, będziesz miał wsparcie przełożonych, no i oczywiście wsparcie rodziny. Też czekają Was jakieś ciepłe spotkania, odwiedziny, No i też widzę, że będziecie mieli też jakiś kontakt z osobą urzędową, która nie do końca będzie Wam przychylna, więc uważajcie, co mówicie, dlatego że ta osoba nie kieruje się uczuciem, tylko po prostu jasnym umysłem i po prostu jeśli coś się zadzieje z prawem, to on po prostu postępuje według prawa, także na żadne uczucie go nie weźmiecie. Przed Wami będzie nowy początek pod koniec miesiąca i będziecie się zastanawiać, czy warto zacząć to wszystko od początku, czy będzie dobrze, więc warto, bo jeśli nie spróbujecie, to nie będziecie wiedzieć. No i pod koniec miesiąca przypływ gotówki, takiej trochę stabilnej gotówki. A kartą miesiąca jest paź denarów. No to dostaniecie też jakieś wiadomości, one mogą dotyczyć właśnie pracy i ta praca z perspektywy Wam może się wydawać, że no nie będzie bardzo opłacalna, więc pozory mylą. Ta praca będzie dobra, ta praca rozwinie się i później będziecie zadowoleni finansowo z tej pracy. Także jak najbardziej trzeba podjąć wyzwanie i trzeba zacząć pracować, bo będzie to coś dobrego. Panna. Jeśli chodzi o pannę i początek miesiąca, to widzę przypływ gotówki, stabilnej gotówki. Wasze uczucia będą bardzo takie dojrzałe, sprecyzowane i wiele z Was może też się dowiedzieć właśnie, że w perspektywie będzie powiększenie rodziny, że przyjdzie, że pojawi się dziecko na świecie w Waszej rodzinie. Być może będzie to ukryte, bo jeszcze będzie to niewiadome, ale to po prostu dostaniecie w krótkim czasie wiadomość. Też uważam, że możecie być też narażeni na jakieś trochę zdrady, oszustwa, jakieś kłamstwa. No i też karty mówią, żebyście nie opowiadali o sobie, żebyście więcej słuchali, a później mówili, bo jakieś sprawy mogą być przeciwko Wam wykorzystane. Przed Wami też jest jakaś podróż, jakiś wyjazd, przy tym jest koło fortuny, więc wszystko może Wam się poukładać i po prostu los Wam da jakąś możliwość. No i też mówi, żebyście nie przegapili tego szczęścia, co będzie Wam dawał los. Ale na końcu układu jest kapłanka, to co by się nie działo w tym miesiącu, macie opiekę kapłanki, która Was będzie pomagać, wspierać i zaopiekowały się Wami siły wyższe, więc na pewno wszystko się poukłada i będziecie bardzo szczęśliwi i zadowoleni. Przed Wami kartą miesiąca jest szóstka mieczy, więc zmiana domu, podróż, emigracja, spełnienie nierealnych marzeń. To by było na tyle, jeśli chodzi o pannę. Waga. Jeśli chodzi o wagę i początek miesiąca, to bardzo pozytywne zmiany, jeśli chodzi o pracę. Może zmienić stanowisko pracy, może zmienić pracę i to będzie coś dobrego i pozytywnego. Będziesz miała wsparcie osoby, jakiegoś przyjaciela, który ci będzie pomagał. Ale też w twoim związku mogą zajść nieporozumienia, kłótnie, no nawet co niektóre wagi mogą zakończyć swój związek. Chociaż w tym wszystkim jest kapłanka, to co by się nie działo, to ja widzę, że wy się i tak pogodzicie. Pod koniec miesiąca mogą cię dopaść jakieś problemy zdrowotne, ale też wyjdziesz z swoich problemów zdrowotnych, pokonasz. Na pewno to nie będzie nic strasznego, także proszę się nie martwić, jeśli coś się będzie ze zdrowiem działo. A kartą miesiąca jest dziewiątka denarów. No to czeka cię stabilna praca, dobre finanse, no i te finanse z miesiąca na miesiąc będą się pomnażać. Także naprawdę przed Wami bardzo dobre perspektywy, jeśli chodzi o sprawy zawodowe i finansowe. Skorpion.
Jeśli chodzi o Skorpiona, to przed tobą są jakieś sprawy urzędowe i coś może ci się zawalić, coś może ci się pokomplikować, więc po prostu nie przegap jakichś terminów, nie przegap jakichś ważnych spraw, chociaż pomimo wszystko jest kapłanka, która chroni ciebie przed różnymi problemami i na pewno ty pokonasz to, ale musisz po prostu działać. Przed wami też nowa miłość i też wybór partnerski między jedną a drugą partnerką. Osoby samotne, które w tym miesiącu poznają jakąś osobę, ten związek będzie wart czegoś więcej i ten związek może po prostu przerodzić się w stałe uczucie i w stały związek, ale niestety trzeba będzie o ten związek zawalczyć. A kartą miesiąca jest piątka denarów. No także mówię, uważajcie o swoje sprawy jakieś prawne, finansowe, żebyście po prostu wszystkiego nie stracili. Uważajcie, pilnujcie jakichś swoich ważnych terminów, ale też i uważajcie, żeby ktoś wam nie wyciągnął portfela, żeby ktoś was nie oszukał finansowo. Strzelec. Jeśli chodzi o strzelca, to będzie bardzo dobry miesiąc i rozpocznie się on bardzo pozytywnie. Będziesz taki silny do działania. Przed wami jest nowy początek. W rodzinie zacznie się wszystko układać. Nawet widzę, że możesz coś kupić, zainwestować w jakąś posesję, w jakiś dom, coś kupić właśnie dla rodziny. Przed wami też dla samotnych strzelców jest nowe uczucie, nowy związek. No i na pewno jeśli zacznie coś od początku, to jest dla samotnych strzelców, to na pewno ten związek przerodzi się w stabilny związek i przerodzi się w perspektywie w rodzinę.
Co ja widzę? Widzę, że to, co będziesz robił, to będziesz to lubił robić w tym miesiącu. Poświęcisz w to dużo miłości, dużo czasu, ale to też przyniesie bardzo dobre efekty. Także miesiąc ci się skończy pod szczęśliwą gwiazdą. Na to, co pracujesz, to zapracujesz naprawdę na wielką, na wielką ocenę, na wielkie po prostu szczęście, wielkie osiągnięcie Ciebie czeka w tym miesiącu. Bardzo, bardzo dobry miesiąc pod każdym względem. A kartą tygodnia jest as, a kartą miesiąca, przepraszam, jest as denarów, więc przychód dużych pieniędzy z niewiadomego źródła, wygrana, szczęście. No bardzo, bardzo dobre karty, bardzo wspaniały miesiąc dla Strzelca, czego Wam i życzę. Koziorożec. Koziorożec, przed Wami jest jakiś nowy początek, jakaś ukryta miłość, jakiś romans. I te romanse mogą się właśnie zadziać w pracy, coś nowego, ale będziesz też się oszukiwał, bo nie będziesz pewny, czy to jest dobre, czy to jest coś pozytywne, ale ja uważam, że jeśli nie spróbujesz, to nigdy nie będziesz wiedział. Na pewno coś jest pozytywnego i tak naprawdę dla koziorożców będzie jakaś odmiana w życiu uczuciowym, zawodowym, no i też w tym miesiącu możesz gdzieś się udać albo też gdzieś pojedziesz kogoś odwiedzić. Pod koniec miesiąca przed Wami jest koło fortuny, to coś możesz osiągnąć, coś możesz zmienić, coś się może bardzo dobrego zadziać. No i też karty mówią, żebyś nie przegapił jakiejś szansy, którą ci postawi los. Coś Cię może zaskoczyć bardzo pozytywnie, więc wykorzystaj to. No i też karty mówią, że masz bardzo dużo możliwości, że powinieneś się zastanowić, czego chcesz i po prostu iść tym kierunkiem, bo na pewno to osiągniesz. A kartą miesiąca jest diabeł. No co, o czym to mówi? Uwikłanie w jakieś swoje zobowiązania, takie trochę zmęczenie, nie zawsze ci się chce to robić, no ale po prostu musisz działać, bo inaczej nic z tego nie będzie.
Wodnik. Jeśli chodzi o wodnika i początek miesiąca, to karty mówią, że masz bardzo dużo możliwości w każdej dziedzinie i powinieneś się też zastanowić, czego chcesz i pójść po prostu, a na pewno to osiągniesz. Też może u Was się coś zrodzić, jakiś plan, jakaś miłość, coś nowego i to będzie bardzo, bardzo dobre, pozytywne. Na pewno będziesz przeżywał jakieś uczucia, jakąś miłość platoniczną i wiele z Was też może dowiedzieć się, że w Waszej rodzinie w niedługim czasie może też pojawić się potomstwo, przyjść potomstwo na świat. Będziesz mógł liczyć w drugiej połowie miesiąca na życzliwą osobę, która Cię będzie wspierać, wręcz nawet na dwie. Przed Wami jest duży przychód pieniędzy i taki stabilny pieniądz i ten pieniądz będzie coraz większy. Także sprawy finansowe, odmiana w sprawach finansowych i to bardzo dobra i bardzo pozytywna zmiana. No i też możesz liczyć na osobę spod znaku koziorożca i na osobę spod znaku raka. A kartą miesiąca jest dwójka pucharów, więc w związkach będzie miłość, ciepło w stabilnych związkach. No i dla samotnych osób spod tego znaku też może w waszym życiu się coś odmienić, że możecie spotkać właśnie drugą połowę swojego życia. To by było na tyle. Ryby. Jeśli chodzi o ryby, to początek miesiąca to zaczniecie z jakimiś swoimi uzależnieniami, uwikłanymi relacjami. No i po prostu będzie Wam ciężko się z czegoś wyplątać, dlatego że być może w tych związkach nie ma aż tyle uczuć, co jest uzależnienie jedno od drugiego, ale na pewno nieudane związki dla ryb na pewno się zakończą raz na zawsze. No i też ten okres będzie taki trochę niepojętny. Ludzie nie będą Was rozumieć, Wy nie będziecie rozumieć ludzi. Po prostu ten miesiąc to będzie dla ryb taki po prostu, że nie będziecie mogli się dogadać z ludźmi, że wszystko się będzie działo wokół Was i będziecie na to patrzeć tak trochę z góry, tak po prostu niepotrzebnie, odizolujecie się od ludzi i też przez to możecie dużo stracić. Więc ja nakazuję, żebyście bardziej przysłuchiwali się i bardziej, żebyście kontaktowali się z ludźmi, żebyście po prostu, jeśli Wam udzielają jakiejś rady, żeby też się temu przysłuchać. No i też widzę, że możecie pod koniec miesiąca też coś stracić i zacząć od początku. Ale ostatnią kartą jest gwiazda. To co by się nie działo, to pokonacie swoje problemy i ułoży się u Was to wszystko pod szczęśliwą gwiazdą. A kartą miesiąca jest kostucha. To zerwanie ze starym, początek nowego, czeka Was transformacja życiowa. To by było na tyle, jeśli chodzi o rybkę. Moi kochani, dobiegliśmy do końca naszego horoskopu marcowego. Żegnam się z Wami serdecznie, no i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek już wkrótce, który ukaże się na kwiecień. Dziękuję za uwagę.